Witamy serdecznie wszystkie osoby subskrybujące kanał Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Jesteśmy dzisiaj na pikniku osiedlowym w Nowym Bieruniu, w którym też tutaj współautorem tej imprezki jest Tyski Ruch Klasyków. Tak, jesteśmy gośćmi, na, jak widzicie, na murawie, na tym dużym boisku. Tak, mamy nasze stoisko. Jest i pan Rysiu oczywiście. Tak jest, mamy stanowisko. Jest mój Fiacik. Mamy ikonika dodatkowego. Mamy Mercedesy. Tak, siemano, siemanko. <laughs> Tak. Jest Fiat, piękny pięćsetka, Mercedesik. O, jeszcze jest Gazela. Tutaj się nam prezentuje Fiat z Jaworzna, z grupy klasycznej. Widzicie, multu dzisiaj atrakcji dla dzieci, tak widzicie. Multu, multu. Piknik właśnie przeznaczony stricte do, do dzieci, ale też postanowiliśmy im umilić tą chwilę klasykami. Także też tutaj, jak widzicie, jest przedstawiciele z Bierunia Nowego Straży Pożarnej, którzy czuwają nad imprezą. Pokażemy następne klasyki, jakie dzisiaj tutaj dotarły. Mamy Fiata też ładnego kabriolecika. Ford. Następny Ford Fiesta, Ford Escort. O, i mamy Lotusa. Mamy naszego Kostka. Audi osiemdziesiąt. O, strefa Tyski Ruch Klasyków. Pozdrawiamy serdecznie widzów. Pozdrawiamy. Cześć, cześć, czołem. Cześć i czołem, jest Mariuszek, witamy. <laughs> Tak jest, witamy. Zobaczcie w skrócie, ile tego, tego wszystkiego jest dla dzieciaków dzisiaj, więc dzisiaj festyn cały czas tutaj, piknik osiedlowy, tak to się nazywa, na wydarzeniu. Trwa dla dzieci, multum zabaw i my, klasyki, jesteśmy tutaj dla nich dzisiaj również. Także pozdrawiam osoby subskrybujące kanał Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki i zapraszam do obejrzenia następnych filmów z takich właśnie spotów klasycznych. Zobaczcie, jak rodzinnie możemy się bawić z klasykami. Tu jeszcze mamy minionka. Dawaj pieczątkę tu, o. Piona, tak jest, poszła piona do YouTube'a. Dzięki, pozdrawiamy. <laughs> No. Piona poszła, tak. O, mamy tor przeszkód różny dla dzieci, widzicie? Mamy dmuchańce, różne place zabaw. Także dzisiaj dzieci mają mnóstwo atrakcji związanych tutaj w Nowym Bieruniu z tym piknikiem. No i tak mówiłem, przyjeżdżaliśmy też klasykami, żeby im ten, tą chwilę tutaj umilić, upięknić. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.